Osoby wyjeżdżające za pośrednictwem naszej agencji do pracy w Austrii często zadają pytanie, czy można używać kamerki samochodowej w Austrii? Nasza odpowiedź brzmi: to zależy. W Austrii przepisy są bardzo restrykcyjne. Kamera samochodowa, dashcam, traktowana jest jak urządzenie do nadzoru wizyjnego, a taki monitoring publicznej przestrzeni wymaga zgody austriackiego Urzędu Ochrony Danych. Brak takiego zgłoszenia zagrożony jest karą do dziesięciu tysięcy euro, a w przypadku kolejnego zatrzymania aż do dwudziestu pięciu tysięcy euro. Co ciekawe, nagranie prywatnej wycieczki, na przykład jadąc przez Alpy, jest co do zasady dozwolone pod warunkiem, że nie narusza prywatności innych osób i nie trafia do sieci bez zamazania twarzy oraz tablic rejestracyjnych. Udowodnienie tego może być jednak kłopotliwe. Dlatego jeśli masz kamerę w aucie i jedziesz przez Austrię, lepiej ją wyłącz i zdejmij z szyby, bo możesz za to naprawdę słono zapłacić. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych praktycznych porad.